Cześć, dzień dobry, witam Cię na kanale Gurudanda w trzeciej części cyklu o życiu, pracy i twórczości Berta Hellingera. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej samej esencji jego myśli, żeby zobaczyć, jak te niewidoczne na pierwszy rzut oka siły rodzinne potrafią kształtować całe nasze życie. Zacznijmy może od pytania, które jest w samym sercu tego, co Hellinger odkrył i jak to w ogóle możliwe, że nasza głęboka miłość i lojalność wobec bliskich może, paradoksalnie, stać się źródłem cierpienia, które ciągnie się przez całe pokolenia. Żeby to wszystko pojąć, musimy cofnąć się trochę w czasie i zobaczyć, jak w ogóle Hellinger do tego doszedł. To była fascynująca podróż, od psychoterapii, od pracy z ludźmi, aż do bardzo głębokiej, niemal duchowej filozofii bytu.
I to jest super ważne. On sam mówił, że jego praca to prawda w ruchu. To nie jest jakaś zamknięta księga z gotowymi odpowiedziami. Absolutnie nie. To był proces, ciągłe odkrywanie, wglądy, które przychodziły do niego w ciszy i kontemplacji. Jednym z takich kluczowych momentów w tym jego procesie było, no cóż, zakwestionowanie tradycyjnej religii. Zauważył, że ten obraz Boga, który karze i nagradza, i to nasze dobre sumienie, które każe nam być po właściwej stronie, często prowadziło do podziałów, do wykluczania, do konfliktów.
I w to miejsce Hellinger zaproponował coś zupełnie innego. Koncepcję, którą nazwał duchem umysłem. Wyobraźmy sobie taką wszechogarniającą, twórczą siłę, która po prostu jest. Bez oceniania, bez dzielenia na dobro i zło. Wszystko, co istnieje, jest po prostu częścią jednego, wielkiego ruchu tej siły. I właśnie to nowe spojrzenie, ta nowa, szersza perspektywa pozwoliła mu zupełnie inaczej spojrzeć na sumienie. Okazało się, że to właśnie ono jest kluczem do tych wszystkich ukrytych rodzinnych historii i dynamik.
No dobrze, ale jak to jest, że dobre sumienie może nam szkodzić? Przecież to brzmi jak paradoks, prawda? Otóż Hellinger odkrył, że to, co potocznie nazywamy sumieniem, to tak naprawdę trzy różne, często walczące ze sobą siły.
I ta tabela świetnie to pokazuje. Zobaczcie, mamy to sumienie osobiste. Ono dba o to, żebyśmy pasowali do naszej grupy, do naszej rodziny, tu i teraz. Ale pod spodem działa coś znacznie większego, sumienie zbiorowe. Jego nie interesuje nasze dobre samopoczucie. Ono dąży do jednego, żeby nikt w całym systemie, nawet dawno zmarły, nie został zapomniany. I tu rodzi się konflikt.
I tak dochodzimy do kluczowego pojęcia uwikłania. Co to jest? To ten nieświadomy mechanizm, przez który ktoś z młodszego pokolenia nagle zaczyna przeżywać los kogoś, o kim rodzina dawno zapomniała albo kogo się wyparła. To nie jest jakaś abstrakcja. To wyjaśnienie, dlaczego w niektórych rodzinach powtarzają się te same dramaty, choroby czy niepowodzenia. To jest po prostu sposób, w jaki dusza rodowa, jak to nazywał Hellinger, domaga się sprawiedliwości.
Okej, więc mamy te potężne, nieświadome siły. Ale czy panuje tu jakiś kompletny chaos? Nie do końca. Hellinger zaobserwował, że istnieją pewne fundamentalne, naturalne prawa, które rządzą tym wszystkim. Nazwał je porządkami miłości. I to jest ważne, to nie są jakieś moralne przykazania typu musisz to robić. To bardziej jak prawo grawitacji w relacjach. Można je ignorować, ale konsekwencje i tak się pojawią. Zawsze.
A te trzy podstawowe porządki są w gruncie rzeczy bardzo proste i logiczne. Po pierwsze, każdy, absolutnie każdy ma równe prawo do przynależności. Po drugie, kolejność ma znaczenie, ci, którzy byli pierwsi, mają pierwszeństwo. I po trzecie, w relacjach musi być równowaga między dawaniem a braniem, żeby miłość mogła swobodnie płynąć.
No dobrze, wiemy już o siłach, o porządkach, ale co z tym wszystkim zrobić? Jak znaleźć wyjście z tych uwikłań i odzyskać spokój? Tutaj dochodzimy do praktycznej strony pracy Hellingera.
Rozwiązanie, jak się okazuje, nie leży w działaniu w naprawianiu czegoś na siłę. Leży w specyficznym sposobie patrzenia, w wewnętrznej postawie, którą Hellinger nazwał fenomenologiczną.
Na czym ona polega? To trzy proste, choć wcale niełatwe, zasady. Patrzeć na to, co jest, po pierwsze, bez intencji, żeby cokolwiek zmienić, po drugie, bez lęku, czyli z gotowością na każdą prawdę i wreszcie bez osądu. Bez dzielenia na dobre i złe, chodzi o to, żeby stworzyć w sobie taką pustą, otwartą przestrzeń, w której prawda może się po prostu sama ujawnić.
I ta postawa doskonale pokazuje, jak ewoluowała jego praca. Na początku, w tak zwanych klasycznych ustawieniach, prowadzący był kimś, kto aktywnie szukał rozwiązania. Ale z czasem Hellinger zrozumiał, że prawdziwe uzdrowienie przychodzi z głębszego poziomu. Tak narodziły się ustawienia duchowe, gdzie nikt niczego nie robi. Wszyscy po prostu poddają się ruchowi, który wyłania się sam. To są te słynne ruchy ducha, które ukazują głębszą, uzdrawiającą siłę dążącą do pojednania.
I dlatego właśnie ta praca to coś znacznie więcej niż terapia. To jest rodzaj duchowej edukacji. To doświadczenie na żywo siły, która nie ocenia, nie dzieli, nie szuka winnych. Siły, która po prostu włącza wszystko, co było wykluczone i w ten sposób krok po kroku przynosi głęboki wewnętrzny pokój.
I to prowadzi nas do ostatniej, niezwykle głębokiej myśli, która jest w zasadzie esencją całej filozofii Hellingera. Pomyślmy przez chwilę, co by się stało, co stałoby się możliwe, gdybyśmy tak naprawdę w głębi serca zgodzili się na wszystko, dokładnie takim, jakie jest. Dziękuję za wysłuchanie tej prezentacji. Jeśli masz pytania, napisz do Gurudandy na adres e-mail askgurudanda@gmail.com.